Kto mi zabrał moje kapciochy? Sytuacja na podwórku wygląda dalej tak, że dalej śnieg mamy na płotku i dzisiaj mamy słoneczny dzionek, więc może wyjdziemy sobie na dwór. Śnieg jest, jest fajnie, mroźno, bo na razie jest minus, znaczy na razie, no jest minus 6. Jest? Ile jest? Minus 6? Chcesz na dwór wyjść? Hej! <laughs> No. Dawaj buziaka. Dawaj buziaka. Nie, nie, buziaka. Buziak. Policzek. Nosek, buziaka. Idzie raczek, nieboraczek. Idzie. Jak zimno, pamiętacie to? Ale mam stopy. Jak chyba w zeszłym roku czy 2 lata temu chodziłam po śniegu. O kurde, przypomniało mi się teraz właśnie wychodząc na dwór, mówię, a zrobię to, bo już nie pamiętam, więc chwila, 2 kroki. Mam skarpety, moje reniferki, które ostatnio pokazywałam Wam. Nie pamiętam, ja już mylą się, czy Wam to pokazywałam w którymś vlogmasie. Wczoraj, przedwczoraj, nie wiem. Nie wiem kiedy, ale są nowe skarpety. O, mokro, chłodno. Powiem Wam. <laughs> Piękna pogoda. Zupa mi się gotuje, młody śpi. Dobra. O, powiem wam, że tak chłodno, ale dobra. Od razu lepiej dzisiaj jestem, moi drodzy. Zobaczcie, Grinch. Nie mam mojego kagańca, ale zaraz sobie go włożę. Tak teraz tylko usypiałam małego. I muszę przestawić okienka. Ja już zatrzymałam się na dniu. U mnie to jest taka systematyczność, jeśli chodzi o okienka.
18 dni zostało. Nie 18, bo dzisiaj mamy... Ja już nie wiem, czy dzisiaj jest nie 19, na pewno nie. Dzisiaj jest 9, 7, 8. Nie wiem, ja już ostatnio miniaturkę zrobiłam nawet złą, ze złym numerkiem. Już mi się mylą te dni. Jak wiecie, jak trzeba liczyć 1, 2, 3, 4 i tak dalej, to te dni po jakimś czasie mi się totalnie mylą. I dzisiaj jest... Nie wiem, <laughs> muszę sprawdzić. I tak w ogóle zobaczcie sobie, gdzie, jak zaznaczyłam, znaczy zaznaczyłam, jak sobie powiesiłam pięknego konika od Madzi na słoiku. Dynię schowałam, a ten słoik tego konika na biegunach zostawiłam. Śliczna drewniana zawieszka, akurat tutaj fajnie pasuje, mimo że słoik też jest taki świąteczny. I drewniana zawieszka od Madzi. Co? Jest bardzo późno, ja zabieram się za robienie śniadania. Mało wykwintna będę. Mam tu jakiś pasztecik, bo pomidorowy muszę go zjeść. Powiem Wam, że te paszteciki szybko zaraz się, wiecie, psują, więc dobra. Zjem kanapkę, tu mam ogórki, one są przepyszne. I one na pewno mają cukier w sobie, bo są słodkie, ale są dobre. Mam tutaj chlebuś, mam leki, muszę wziąć. I potem sobie zrobię herbatkę, bo mam tutaj taki fajny syrop, pomarańcze w syropie. Bardzo, bardzo dobre, a tak naprawdę to tutaj jest tylko pomarańcza i cukier. Ładnie to wygląda, zobaczcie. No już zostały chyba, o zobaczcie, tylko dwie zostały. Taki syrop. Ja muszę spróbować takie coś zrobić, bo do herbaty po prostu fenomenalne to jest naprawdę. Już Wam otwieram i pokażę, jak to wygląda. W ogóle same ta prostota, pięknie to wygląda. Do tego ten jutowy sznurek. Naprawdę bardzo, bardzo dobre. W środku prezentuje się tak po prostu cieniutko pokrojone pomarańcze, zalane, nie wiem, chyba tu jest woda z cukrem tylko, bo w składzie jest tylko pomarańcz, cukier, woda. To jest pewnie zapasteryzowane, zagotowane, no i ta słodycz weszła w pomarańcze, ale herbata z tym smakuje naprawdę wyśmienicie. Więc robię sobie dzisiaj herbatkę i do tego dodam jeszcze ten syrop z imbirem, bo powiem Wam, że jeszcze go nie używałam, więc będzie okazja do herbaty zimowej sobie dodać, bo wiecie, skoro zima, jest pomarańcz, jest syrop z imbirem, no i za oknem mamy śnieg, więc czegoż tu więcej by chcieć. <laughs> Ja wiem, ja wiecie, czego jeszcze bym chciała? Żeby moje dzieci były grzeczne, a zwłaszcza ten jeden, który wchodzi na stół i na krzesła. Jest ciekawy tak bardzo wszystkiego, że już No za bardzo ciekawy rozbójnik. Naprawdę przydałoby się nagrać drugą rolkę. Oh no, oh no. Teraz to już inne rzeczy on potrafi robić niż otwieranie piekarnika. Drodzy, nie ma już Grincha. Grinch się schował pod kaftanem bezpieczeństwa. Śmieje się. Oskarek już poduszki porozwalane wstał, krótko spał, ale mieliśmy gościa, więc no nie wypadało przyjść sobie do pokoju, usypiać go, jak tutaj gość siedział, żeby pił sobie sam kawę. Oskarek tutaj intensywnie na mnie próbuje wejść. Tą kaszkę ryżową, którą było wczoraj, chyba była w kalendarzu odejść, to tak sobie myślałam, że może jemu ugotuję i on to zje. No. I tak patrzę na moje okno, które jest cały czas brudne. Co je umyję, to ten intensywnie je całuje. Że nic już na to nie poradzę. Gdzie tu siadasz? A, czekam, aż Nikola lekcję skończy i do niej zadzwonię. Dobrze, że nauczyła się odbierać paczki z paczkomatu. Dzięki Madzi, bo ja tak się zbierałam, ale zawsze było coś tam. Więc muszę do niej zadzwonić, bo mi przyszła paczka. I co, zrobimy sobie może w kolejnym vlogmasie projekt Vinted. Chcecie projekt Vinted? Piszcie mi tutaj, proszę. To zrobimy projekt Vinted. Co prawda te sweterki... No, będzie tutaj mało świąteczne, ale ta rzecz, którą zamówiłam, też jest w takiej cenie pasującej do tego projektu Vinted. A ja Wam zresztą obiecałam i te rzeczy czekają już bardzo długo, te co tam czekają. Co ty robisz? Łobuzuje, język wypina. Tak, żebym nagrała coś takiego, tylko muszę zadzwonić do Nikoli za parę minut, żeby odebrała mi paczkę, jak będzie szła. O matko, co ty robisz? W ogóle ten mały rozbójnik skarpetki mi gdzieś zgubił. Ciągle to samo. Skarpetka jedna biała w czerwone choinki. Oskarek, to nie zabawa. O, mam szczękę przestawisz. Co ty chcesz, żeby mama mówiła o tak? Oskaruś. No, więc tak. Jakiś tutaj dziwny zapach czuję. Jakby mi gdzieś ziemię wysypał. Muszę zobaczyć. Bo to jest dziwny zapach, naprawdę czuję, jakby mi gdzieś kwiatka rozsypał. Był przez chwilę w kuchni, więc idę zobaczyć. Mam nadzieję, że nic tam nie naszkodował. Ale jak kopie, zobaczcie, rozbójnik. Jak kopie, au! Muszę wziąć koniecznie poszewki już ogarnąć. No więc, no. Czekam na tą moją Nikolę. Do niej zadzwonię i czekam na moją mini malutką paczuszkę, oby tylko wysoko nie była. Moi drodzy, mój mały skrzat miał odebrać paczkę, paczkomat okazał się uszkodzony i co, idziemy na spacer, wezmę wózek, wezmę młodego, zajdziemy do sklepu, bo okazało się, że mam też mało chleba i odbiorę tą paczkę. Mam nadzieję, że już naprawili, bo Nikola mówiła, że tam ktoś stał, próbował naprawić. Kocia, przychodzę do Ciebie z informacją, bo jedna tutaj pani z naszej YouTube'owej rodziny napisała mi adres do
Paczki?
Adres do świętego Mikołaja.
Mikołaja!
Także zastanawiam się, jeśli dzisiejszej nocy list nie zostanie zabrany, bo tak widzicie z opóźnieniem, także troszeczkę, to wyślemy go do
Komatu.
Mikołaja. Idziemy na dwór, bierzemy limuzynę naszą, poprawimy teraz czapkę, bo się zagotujemy i idziemy do sklepu.
Jak byłaś, mamo?
Babo, babo, a jeszcze pasek trzeba zapiąć. Dobra, wychodzimy. Chłodno, dlatego miałam leginsy i na leginsy włożyłam sobie spodnie dresowe. Dawno nie jeździliśmy, jedną rękawiczkę mam tu i drugą tu. Dawno nie byliśmy na spacerze. Chodnik trochę zaśnieżony. Ciężko jedną ręką. Jak ty? Dawno nie chodziliśmy. Nikola oczywiście coś gada całą drogę. <laughs> Dobra, spadamy, zobaczymy, czy uda nam się odebrać paczkę. Czy może znowu będzie psikus. No specjalnie przyszłam po paczkę. A paczkomat dalej chwilowo niedostępny. Ciekawe, czy ktoś to zgłosił, czy to jakoś oni sami się łączą z nim. Kurczę.
O, musi być.
No dobra.
O.
Ale tu jest wpisz twój login i hasło. Kod do aplikacji. Dobra, zaraz zobaczymy. Z odbioru paczki. Paczkomat jest, nie wiem, nieczynny. Myślałam, że przez chwilę coś tam zadziałało, bo coś tam można było wbić, ale nic. Login i hasło. Nie, no w ogóle nic nie działało. Dobra, to spadamy do sklepu. Szkoda, bo w takim razie projekt Vinted musi się przesunąć, bo brakuje też tej paczki, a tam jest za mało tych rzeczy. Tamtędy? Bo tam jest kościół, do kościoła nie idziemy. Przyszła pora na te kalendarze, moi drodzy, i już kończymy. Nikola zostawiła tutaj swoją bransoletkę, ale chyba jej się coś rozciągnęła, a może chodziła na dwa? Zakręconą miała? No nie wiem, muszę jej tam zanieść, bo czasami rzuci, a potem chodzi i szuka. Dobra, dziesiątka jest tu. Coś małego. Znowu trzeba, wiecie co, światło zapalać, bo jest ciemno. O, co my tu mamy? WW. Czyżby też coś do ust? Tak, do ust. Po prostu balsam do ust. O zapachu WW batonika. Naprawdę pachnie takim czekoladowym batonikiem. Fajnie, taki nawilżający balsam. A teraz zobaczmy Pixie, co nam przygotowało. Znowu zaśpiewam tą piosenkę. Pokaż kotku, co masz w środku. Pokaż kotku, co masz w środku. Gdzie jest dziesiątka? Gdzie jest dziesiątka? Tutaj się schowała, jaka mała. Oj, bateria mi miga, mam nadzieję, że zdąży. Mamy tutaj liska, chytruska liska. Ja cię zamknę.
Otwieram. Coś będziemy dzisiaj chrupać, czy nie będziemy? Te podobne ciacho. Ojejku, to jest jakieś ciacho z kremem. Chyba w pierwszym okienku było i to było bardzo, bardzo dobre. Truskawka, tofi, ja tutaj widzę. Szybko otwieram i szybko pokazuję i próbuję, bo powiem Wam, zaraz bateria mi padnie. Taki kapelusik. Próbujmy. No, czuć truskawę. Czuć truskawę. Jest krem, ale dobre. Ojej, jakie orzechowe. A bo tu są pistacje. No właśnie je czuję. Mam nadzieję, że ta forma taka dość szybka otwierania kalendarzy Wam odpowiada. No i to moje ćlamanie czasem, bo chyba zawsze, albo prawie zawsze, próbuję. No, pycha, ale dobre. Na takie coś powiem Wam, że czekałam, bo to było bardzo dobre w tym pierwszym okienku chyba. A teraz pora się żegnać. Pa, pa! Do jutra!